Królewna Śnieżka.
Dawno, dawno temu żyła piękna królewna o imieniu Śnieżka. Jej ojciec był królem, a macocha królową. Królowa miała magiczne lustro. Każdego dnia królowa patrzyła w lustro i pytała: Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? Każdego dnia lustro odpowiadało: Tyś najpiękniejsza, królowo. Pewnego dnia lustro jednak rzekło: Królewna Śnieżka najpiękniejsza jest na świecie. Królowa była bardzo zła. Królowa wysłała królewnę Śnieżkę do lasu wraz z leśniczym, któremu rozkazała zabić królewnę. Lecz jemu żal było Śnieżki, nie chciał jej uśmiercać. Leśniczy pozwolił królewnie uciec. Królewna Śnieżka pobiegła w głąb lasu. Znalazła małą chatkę. W chatce było siedem łóżek. Królewna Śnieżka zasnęła na jednym z łóżek. Kiedy się obudziła, zobaczyła siedmiu krasnoludków. To jest nasz dom. Co tu robisz? Spytał jeden z krasnoludków. Ukrywam się, odpowiedziała Śnieżka. Królewna Śnieżka poprosiła krasnoludki o pomoc. Krasnoludki pozwoliły jej zamieszkać razem z nią. Ży- żyło im się szczęśliwie. Królowa była przekonana, że królewna Śnieżka nie żyje. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? Znów zapytała. Królewna Śnieżka, odpowiedziało lustro. Królowa była bardzo zła. Królowa zatruła jabłko, przebrała się za staruszkę i wyruszyła do lasu. Zapukała do drzwi małej chatki. Drzwi otworzyła królewna Śnieżka. Królowa poczęstowała Śnieżkę jabłkiem. Królewna ugryzła owoc i nagle osunęła się na ziemię. Wyglądała jak nieżywa. Królowa była bardzo szczęśliwa.
Krasnoludki ułożyły królewnę Śnieżkę w kryształowej trumnie. Pewnego razu zjawił się w okolicy przystojny książę i ujrzał śpiącą bardzo piękną królewnę. Książę pocałował królewnę Śnieżkę. Królewna Śnieżka obudziła się, gdyż wcale nie umarła. Zła królowa uciekła i nigdy więcej jej nie widziano. Książę i królewna Śnieżka żyli długo i szczęśliwie. Krasnoludki także.